Witajcie, dziś kolejna sonda prosto z Łodzi. Spytamy się ludzi, czy chcieliby, które jest homo sapiens. A jeśli wy chcecie wiedzieć więcej, gdzie nagrywam i więcej informacji o mnie, zapraszam na mojego Instagrama. Linki na dole. Urodziło się pani dziecko homo sapiens. Co pani by zrobiła w tej sytuacji?
E, Ale że teraz?
No tak.
A co miałabym zrobić? Ucieszyłabym się.
Ale nie chciałaby pani usunąć takiego dziecka?
Nie.
Dlaczego?
A czemu tak? Wszystkich trzeba kochać.
Mm, Dziękuję. Urodziło się pani dziecko homo sapiens. I co pani by zrobiła w tej sytuacji?
No cieszyłabym się, bo mam dziecko. Homo sapiens, czyli normalne, tak?
No, widać, że pani myśli.
No.
Na przykład niektórzy by usunęli, jakby się dowiedzieli, że mają dziecko homo sapiens.
A, no bo, bo, bo ludzie mylą w ogóle homoseksualizm z homo sapiens. To jest straszne. Ja widziałam tego rodzaju właśnie pytania i ludzi. Ja mam y, wielu homoseksualnych przyjaciół, więc jakby dla mnie to w ogóle nie ma żadnej różnicy.
Dobra, dzięki wielkie, miłego.
Spoko.
Urodziło się pani dziecko homo sapiens. Co pani by zrobiła z takim dzieckiem?
Wychowywałabym.
Ale to dobrze, że jest homo sapiens, czy nie?
Niekoniecznie. Z jakiego jesteście?
Brzoza T V. Dziękuję. Jest taka sytuacja. y, Urodziło się teraz pani dziecko homo sapiens. Co pani by zrobiła w tej sytuacji?
No nie wiem.
Ale to dobrze, czy... Ale to dobrze, że jest homo sapiens, czy nie?
To nie wiem, nie wiem, nie wypowiadam się na ten temat.
Czyli pani by usunęła.
E, nie wypowiadam się na ten temat.
Dzięki.
Za stary jestem, żeby mi się urodziło.
No ale powiedzmy, że dwadzieścia lat temu się takie dziecko urodziło.
No to o co chodzi, co bym zrobił?
No co by pan zrobił? To dobrze, że jest homo sapiens, czy nie?
Nie.
Nie. Dobra, dzięki. Jest taka sytuacja, że urodziło ci się dziecko homo sapiens i co byś zrobiła w tej sytuacji?
Żyłabym dalej.
Ale to dobrze, że jest homo sapiens, czy nie?
Nie wiem.
A myślałabyś, żeby usunąć takie dziecko?
Raczej nie.
Czyli byś wychowywała.
Raczej bym z tym żyła. Raczej bym z tym żyła dalej.
Dzięki. A pani?
Ja tak samo.
Ale to dobrze, że jest homo sapiens, czy nie?
No jejku. Nie wiem, no chyba dobrze.
Trudne pytanie.
Trudne pytanie, bardzo trudne pytanie.
Dlaczego trudne?
No bo, no kurczę, homo sapiens, homo sapiens to jest człowiek myślący, tak? O to chodzi.
<laughs> No tak.
No właśnie. No i no, chyba jestem.
A pani jest homo sapiens? A pani?
Ja nie wierzę w tą bajeczkę, że pochodzimy od małp. Jestem trochę innego zdania.
Rozumiem. A, e, a miałem się o to zapytać. Proszę panią, proszę mi powiedzieć, jest taka sytuacja, że urodziło się teraz niedawno pani dziecko i ono jest homo sapiens. I co pani by zrobiła w tej sytuacji?
Co, cieszyłabym się.
Ale to dobrze, że jest homo sapiens?
<laughs> No.
Bo niektóre kobiety na przykład by usunęły takie dziecko.
Bo nie wiedzą, co to znaczy.
Dziecko i ono jest teraz homo sapiens. Co pani by zrobiła w takiej sytuacji?
No dobrze, że jest człowiekiem myślącym.
Bo niektóre kobiety na przykład by usunęły takie dziecko.
Nie ma takiej opcji.
Dzięki wielkie, miłego dnia.
Czekaj. Z mamą, z mamą rozmawiam.
Dobra, to jest taka sytuacja, że teraz dziecko masz, nie? I ono się urodziło niedawno i jest taka tragiczna sytuacja, bo ono jest homo sapiens.
O ma... No.
I co byś zrobiła w ogóle w tej sytuacji?
No jak dziecko byłoby homo sapiens, no pewnie... No wychowałabym, no co miałabym zrobić? No zostawić?
Bo niektóre kobiety, niektóre kobiety chciały usunąć.
No jak się dowiadują, że są, że dziecko jest homo sapiens, no to co innego mają zrobić?
Homo sapiens czy homo sapiens?
Niektóre... Nie? Homo sapiens.
Ale ja mówię z homo sapiens.
A, no to nie mam pojęcia, co wtedy. No ja bym pewnie wychowała.
<laughs> Dobra, dzięki, miłego dnia. Nagrywasz? Ja poproszę z czekoladą. Bez reszty.
Dziękuję bardzo.
Ja poproszę ten, z czekoladą dwa.
Mam marmoladę albo budyń.
No to dżem.
Jeden?
Nie, nie, to budyń, budyń. A tam ci panowie się uczą? Tak. Dwa miały być, no. Bo dla mnie, dla kolegi, proszę panią. Tam ci panowie się uczą, tak? Jak robić? Jeszcze ciepły.
No, ciepłe.
Dobra, dzięki śliczne, miłego dnia.
Nie, nie, nie.
Ale...
Tam następne koleżanki są. O, tam, tam.
Dobra, homo sapiens ci się urodził. Co byś zrobiła w takiej ciężkiej sytuacji?
Kto mi się urodził?
Dziecko, które ma homo sapiens, co byś zrobiła w tej sytuacji?
Nie wiem, bo nie wiem, co to jest. Chociaż to jest człowieczeństwo przecież homo sapiens, nie? Chyba, tak? Nie? Nie wiem.
No nie wiem, no ale to dobrze, że jest homo sapiens, czy nie?
Człowiek to chyba dobrze jest człowiekiem, chyba, nie?
No ja się ciebie pytam.
No ja nie wiem.
Jak się dowiesz, to daj znać.
Dobra, dobra, dam znać.
Tak, siema. Jest taka sytuacja, że urodziło ci się dziecko homo sapiens. Co byś w ogóle zrobiła w tej sytuacji?
O Boże. Jakby mi się już urodziło?
No.
O nie wiem. Nie wiem, naprawdę.
Ale usunęłabyś, jakbyś mogła?
Tak.
Dzięki, miłego dnia.
A ją? Nie, ja nie, ja nie. Ja nie.
Nie, ty nam wystarczysz. Jest taka sytuacja, bo wiesz, no to są ciężkie czasy, nie? I urodziło ci się dziecko. Dziecko?
Nie, nie usunęłabym.
Ale dobrze, że jest homo sapiens, czy nie?
Ym, no niedobrze, ale raczej nie usunęłabym. Nie wiem, co bym zrobiła. W takiej sytuacji nie jestem, więc na razie nie wiem, co.
A pani?
Też bym nie usunęła.
A co pani by zrobiła?
No, wychowałabym to dziecko.
Ale to dobrze, że jest homo sapiens, czy nie?
No, według mnie nie, ale...
Okej, dobra, dzięki, miłego dnia.
Dzięki wzajemnie.
Dzięki. Dobra, już nagrywasz? No nie każdy był Reymontem i <laughs> wie, co to znaczy homo sapiens. Jeśli spodobał ci się materiał, to łapka w górę, zasubskrybuj mój kanał, wbij na inne social media. Pozdrawiam, BrzozaTV. Dobra, tu jest pan Met, nic nie widzę w tych okularach. Kazali nosić. Proszę powiedzieć, co oznacza słowo wykidajło?
Nie mam pojęcia.
Ale jak pan tak by mógł pomyśleć?
Nie, nie wiem.
Ja na pewno coś pan wymyśli.
<laughs> Ja w ogóle nie kojarzę słowa, także niestety nie, nie pomogę. Wikidajło.
No jak panu się kojarzy?
Wikidajło. Hmm. No nie, pustka. Tutaj akurat nie.
Jest to osoba, która dawniej wyrzucała ludzi z lokalu.
Nie, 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 nie.
Taki dzisiejszy ochroniarz. To jest tak kiedyś na ludzi mówili. Takie pytania zadamy, zadajemy. No dobra, dzięki wielkie. Proszę mi powiedzieć, co oznacza słowo bacholik?
Bacholik? Nie wiem.
A z czym się panu kojarzy?
Nie wiem. Po prostu ja wiem. Czym? Pachołkiem? Nie.
Z czym?
Z pachołkiem mówi bacholik? Bacholik?
Bacholik.
Bacholik, nie wiem. Nie udzielę.
Jest to bagno zwyczajne. To tak na przyszłość pan wiedział. Miłego dnia, życzę. To jest enofil.
O Jezu, nie mam pojęcia.
Tak, z czym się pani tak kojarzy to słowo?
Enofil. Nie mam, nie mam zielonego pojęcia. No, jakieś zaburzenie na pewno, bo fil to tak, enofil to tak, no nie mam pojęcia, co to może być. Pierwszy raz słyszę to słowo w ogóle.
Jest miłośnik wina. Miłośnik wina. Miłośnik wina. Miłośnik wina. Kurczę, miłośnik wina. Nie wiem, to jest takiego, nie zrozumiałem. A proszę mi powiedzieć, dobra, jeszcze raz się spytam o to. Proszę powiedzieć, co znaczy słowo perypatetyk?
Jezu, nie mam pojęcia. Z,
Z czym się pani kojarzy?
z niczym, totalnie. W sensie pierwszy raz słyszę to słowo, naprawdę.
A pani słowo perypatetyk z czym się kojarzy?
Zwolennik. Nie wiem, tak kojarzyć to nic. Musiałabym przeczytać tak dokładnie, co to jest, bo pierwsze słyszę, naprawdę. Też.
No dobra, dzięki. To jest osoba, która podczas rozmowy lubi chodzić. Lepiej dwa razy po dwie minuty, czy cztery razy po jednej minucie?
Nie mam pojęcia.
A lepiej rwać czy myć? Dziękujemy za wyczerpującą odpowiedź.
Witajcie, dzisiaj będą... Yy, <clears throat> witajcie, dzisiaj będzie kolejna sonda, będę się pytał ludzi, co sądzą. Witajcie, dziś nowa sonda, będę pytał się ludzi, co im mówi słowo piszczypała oraz inne ciekawe, jak na przykład sekser. Oglądajcie, będą ciekawe odpowiedzi. Dzisiaj nowa sonda, będę się pytał ludzi, co oznaczają takie słowa jak świszczypała, seksaper oraz seks, seksaper, sekser, sekser.